W historię północno-wschodniej części Polski nierozerwalnie wkomponowany jest Warmińsko-Mazurski Oddział Straży Granicznej imieniem generała brygady Stefana Pasławskiego z siedzibą w Kętrzynie. Utworzony szesnastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku jest jednym z dziewięciu oddziałów Straży Granicznej Rzeczypospolitej Polskiej i jednym z pięciu odpowiadającym za porządek prawny na zewnętrznej granicy Unii Europejskiej. Warmińsko-Mazurski Oddział Straży Granicznej ochrania granicę polsko-rosyjską na odcinku prawie dwustu kilometrów. W strukturach naszego oddziału funkcjonuje jedenaście placówek, z czego dziesięć ochrania bezpośrednio granicę z Federacją Rosyjską, natomiast jedna jest placówką wewnętrzną, odpowiadającą między innymi za kontrolę legalności pobytu i zatrudnienia cudzoziemców w regionie. W Warmińsko-Mazurskim Oddziale Straży Granicznej funkcjonują cztery drogowe przejścia graniczne w Gronowie, Grzechotkach, Bezledach, Gołdapi, dwa kolejowe przejścia graniczne w Braniewie i Skandawie oraz lotnicze przejście graniczne Mazury w Szymanach. Straż Graniczna jest jednolitą, umundurowaną i uzbrojoną formacją, a do jej głównych zadań należą między innymi ochrona granicy państwowej, organizowanie i dokonywanie kontroli ruchu granicznego w podporządkowanych przejściach granicznych, rozpoznawanie, zapobieganie i wykrywanie przestępstw i wykroczeń związanych z nielegalnym przekraczaniem granicy Rzeczypospolitej Polskiej, przewożeniem przez granicę nielegalnych towarów, przeprowadzanie kontroli legalności pobytu cudzoziemców na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej oraz kontrolowanie legalności zatrudnienia obcokrajowców na terenie Warmii i Mazur, a także prowadzenie przez nich działalności gospodarczej. Działania ukierunkowane na rozpoznawanie i przeciwdziałanie zagrożeniom terrorystycznym.
Specyfika służby i zakres realizowanych zadań uzależniony jest od rodzaju i charakteru placówki, w której funkcjonariusze pełnią służbę. W kolejowych przejściach granicznych funkcjonariusze odprawiają osoby podróżujące pociągami, a także dokonują przeglądu składów pociągu pod kątem przewożenia ukrytych osób i zakazanych towarów. Czyni to tym samym naszą formację niezwykle ważnym ogniwem w procesie międzynarodowego przepływu osób i towarów. W drogowym przejściu granicznym na funkcjonariusza czekają między innymi obowiązki związane z dokonywaniem odprawy granicznej osób i pojazdów przekraczających polsko-rosyjską granicę państwową, w trakcie której dokonuje się weryfikacji dokumentów podróży. Funkcjonariusze czuwają tym samym nad bezpieczeństwem w zasięgu terytorialnym przejścia granicznego. Zapobiegają nielegalnemu przewozowi przez granicę państwową broni i amunicji, materiałów niebezpiecznych, narkotyków, dzieł sztuki, kradzionych pojazdów i innych towarów, których przewóz przez granicę jest zabroniony. Nieco odmienne zadania wykonuje funkcjonariusz pełniący służbę poza przejściem granicznym. W jego przypadku służba w dużej mierze polega na sprawdzaniu odcinka granicy w trakcie patroli pieszych lub przy użyciu pojazdu, prowadzeniu obserwacji wybranych miejsc czy też legitymowaniu osób przebywających w bezpośredniej bliskości granicy państwa. W strukturach Warmińsko-Mazurskiego Oddziału Straży Granicznej funkcjonuje również przejście lotnicze Mazury. W chwili obecnej lotniska to najprężniej rozwijająca się sieć transportu. Funkcjonariusze, którzy pełnią tam służbę, w trakcie dokonywania odprawy granicznej mają okazję spotkać podróżnych nawet z najbardziej odległych zakątków świata. Bardzo ważną rolę na lotniskach odgrywa kontrola bezpieczeństwa. Aby na pokład samolotu nie zostały wniesione materiały zabronione i niebezpieczne, niezwykle pomocne stają się psy służbowe i nowoczesny sprzęt.
Funkcjonariusze Straży Granicznej mają do dyspozycji najnowocześniejszy sprzęt służbowy, jak na przykład kamery termowizyjne, noktowizory, lornetki, a także wykorzystują pojazdy służbowe takie jak kłady, motocykle, samochody terenowe czy łodzie patrolowe. Do ochrony granicy państwowej Warmińsko-Mazurski Oddział Straży Granicznej wykorzystuje również sześć wież obserwacyjnych oraz drony i pojazdy obserwacyjne, które pozwalają monitorować sytuację dwadzieścia cztery godziny na dobę w każdych warunkach pogodowych. Straż Graniczna od czasu powołania przeszła wiele zmian. Dysponujemy specjalistycznym sprzętem, dzięki któremu jesteśmy formacją nowocześniejszą, a przede wszystkim skuteczniejszą, która bezwzględnie i błyskawicznie reaguje na rzeczywiste zagrożenia bezpieczeństwa Polski, a także na zmiany zachodzące w Europie i na świecie. Dzisiaj funkcjonariusze Straży Granicznej realizują działania prewencyjne, graniczne, migracyjne i operacyjno-śledcze nie tylko na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, ale także w wielu krajach Europy.